Niedziela dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego, dni NATO. Marek z pomocą żołnierza chce się dostać do czołgu. A teć będzie focen, a ja będę filmarzyć. Tylko że pod słońce to się źle filmuje. Wleziesz downicz, Marku? Aha, nie smij se. Dobrze, jedną nachlednąć. No to on nachlednąć nie nachlednie, także musi, musi si szachnąć, także musi downicz, bohužel. No, przed chwili leciał tak, żeby na nohama na choru. O, i z, znowu robi tą beszkę. Zase je. I normalnie ma krzydla. A nie, teczka je na chorze. Ta, to przed tym, bo, bo, to już sam nie wiem. No, u, zrobi to jeszcze raz. No, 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 no. On po prostu wisi we, we wzduchu jak, jak komar. No i teczka otoczył. No i zawsze sem nie widzieli, jak on otoczył dolu, bo to było, uciekło mi. No to je. Czekaj, czekaj. Teczka będzie beczka. Nebo ne. Gdzie on je? Czekaj. On mi, jak ja przybliżym, to on mi rychle zmizi z toho, wiesz, z monitoru. No, no leci, leci, no ale gdzie by on był na choru nohama? O, teć można. No koniecznie. To jest ten pierwszy pokaz lotniczy. Schował mi się. Gdzie? Gdzie on jest? Aha, tu. O, kolmo dolu i mam to zachyceno. No już je równo. Jak to oddalę, to to je takowy maleńki punkcik, no. Je, je skrzydlami dolu. Był przez chwilkę. No to ze statywem to by to nie szło. Kolmo dolu, a już wyrównał.
No dobra, stači toho. Na nieco jeszcze udziela. Aha, ty, dobrze, że to tocim. On zadek dal na choru, potem wyrównał i jedzie jeszcze jedną. Czekaj, ja to muszę przybliżyć, bo to, że on się strasznie oddalił. No ciężko go chycić, teczka. Dobra, prze... O, no gdzie? Już mi uciekł. Ja go nie chycim. No chytrzem go. Zazrak. Ale to ja nie zwladam.
Hovna se používá tenhle kanon.
Protiletadlowy, tak?
Ale je, je možný ho použít.
No tutaj to jest wielki areał, jak widzę. I ludzie tu są, i, na, i takie namioty jakieś, stany. Tego to tu jest od cholery. O, a ja ci się ofilmuję. No troszkę musimy się oddalić. Tu są inne jeszcze wieci. Pójdź do lewa, znaczy równo idź, równo. I szachej to co teczka masz na prawo. Ruku daj tam na prawo. O, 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 to, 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 to. O, to jest to.
Część to to?
Czyli takowy rakietomet.
Na zajebání Putlera.
W Czesztinie to będzie rakietomet.
Na zajebání Putlera.
Dobra, to ja już kończę, bo to ukazka policji. O, tam stoją całe szeregi policjantów z tyłu. Coś tu będzie, jakiś pokaz, ale nie wiem dokładnie co. Jedzie niejaki zachraniarski autiak, ale no, no on je jedzie, no nie wiem, co tu się dzieje.
No to to ja muszę natoczyć. To jest jakiś transportowiec. Schowa się teraz za ten wielki transportowiec. Jego się zwiedza. Wchodzi się tam po parę osób. Kolejka na kilometr. Marek nie chce się mięsi. Chodź, chodź, daj ruchu. Mięsi letadla, letołuny, a tu je od Luftwaffe. Dobrze, że nie bombarduje nikogo. Wielkie mnóstwo stanków. Są wielkie dawy. Co, co się stało? Kolejka do tego od Luftwaffe. Ale ona dość szybko idzie. Może Marka bym jeszcze w to wciągnął. A to jest tamten poprzedni, cośmy jako pierwsi widzieli. Widać Beskidy i widać Łysą Górę. Która to? O, wreszcie. To ona. Ten charakterystyczny budynek stacji meteorologicznej to jest Lysa Hora. O, koniecznie. Sem to chwycił jakiś klucz samolotu.
Tylko Kasia do zdjęcia. Co zaczynasz?
Znowu zniknął.
Sa.
Tędy idziemy.
Ty cilo. No, pokaż co umiesz.
Padají peníze.
No co on tam? No nic nie dziela ten helikopter teczka. Mareczek wlazi do stichaczki, do myśliwca. A jaka je to stichaczka? Jak... To, to je niejaki stary mig, nebo nieco innego?
Dobrý, dobrý, už widzę, už widzę. Stojíme, jo? Že celá tak.
Tak to udělej na svém mobilu.
Seru na to dzielam film.
Kurva pič, na svém mobilu to vyfoť.
Nie budu chodzić, no. No, no tych letadel je pełno. Ja to nakryjam wam na film. Ukazuję te feczkery letadla. No to to je opravdu impozantnie. To jest kobyła. Z wielką kolejką. No. A tutaj my wchodzimy. Kolejka jest, ale szybko idzie. Przesuwamy się. Chodź za mną. I tam ludzie tylko wchodzą i wychodzą. No, to jest wielka kobyła. Puszczają dyskotekową muzykę. Ludzie wchodzą i wychodzą.
Tłumy tu są. To je Luftwaffe, Deutsche Luftwaffe. Elektronika to tady je. Flaga czeska, flaga niemiecka, czyli wlajka. Czeska, wlajka niemiecka. No i my tak będziemy posouwać się tam. Jak widać, jest to niemiecki transportowiec. Dali tutaj obrazki z objaśnieniami. I po prostu idzie się przez całe to wnętrze tej kabiny transportowej, a tamtą stroną się będzie wychodzić. Wszędzie widać siedzenia, czyli przewozi też ludzi. Uśmiech, sześć tady w tym samym letadle, kokpit toho letadla. No. No i to jest wszystko. No, z drugiej strony, z drugiej strony mamy ten przytulnik, czyli helikopter, a tu kolejna niespodzianka wielka. Ten to jest z Kanady, jak widać. I jest tam kolejka, dalszy fronta, można kratka. Tam możemy wleźć. No, kolejny samolot no, wojskowy. Wtedy się nie wchodzi, ale všechno ukazali. Także ja si to kameru dam wyjść, aby lidzi mi nie zasłonili. Co tam uwidzim, to uwidzim. <laughs>
Když na to půjdeme, půjdeme k tomu simulátoru.
Idziemy k symulatoru, jo? Proto żeśmy doszli.
To bylo zahajovací a to si nemyslím.
No, teraz ten rząd samolotów z drugiej strony. Zdaje się, że Turcy dają pokaz. No, wreszcie coś się dzieje. No, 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 no. Marku, powiedlo mi się ich chytić. Ale... O, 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 kolejka do F trzydzieści pięć. Nie powiem. Tylko że na dzisiaj zamknięte, może wpuszczą o trzeciej, ale ani tego Amerykanin nie był pewien. No to ja dziękuję. E. Teczka ja jestem w czym, że dziela i serce. A to już dalszy dobu to dzielaje, a steć ja to uwidzim, że tu koniec będzie. Dwa Gripeny. Ale ja już tej Gripeny nie widzim.
No gdzie on je? No, no choć raz mi się udało. A, no, co nieco se mi kurwa povedlo. Boże.
Kurwa.
No. Opravdu mam to na filmie. A co, tak spichasz?
Tohle je na piču jsou boty, kurva. Jsem se vzal na hovno boty.
Odjeb se ode mnie, wiesz? Chciel stady być, to teczka se dziwej na to.
Kdybych věděl, kurva, že to bude takhle mizerný.
To není mizerne, jenom ty nic nie widzisz, a ja nie, a ja nie umiem to na, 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 na.
Je, no právě. To v tom Hradci bylo lepší. Tak čekám hodinu ve frontě, kde byl, abych zjistil, že vlastně se nemůžu ani to.
Nikomu nie dowolili niczego dotknąć.
Tak to nemusel čekat tu ve frontě, jak debil.
A ci jedną mi se povedlo chycić te.
Se na to pak můžeš podívat v klidu.
No. Nie są. Ja czekaj, oni jaką figuru dzielali.
Teďka bude rodinu koukat na...
Zmizeli mi, dobra. Pięknie leci, w szyku.
Czekaj, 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 czekaj.
Ci ludzi chodzi, a wobec se na to nie dziwaj. O, sakra. Nie mam prachy, jak wisz.
No rozhodně máš víc peněz než já, kdybych kurva byl na důchodu, tak chcípnu.
Przyszedł proto, aby filmować to, prawda? Tak ja filmuję. O, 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 o. Myślałem, że otaczy się skrzydłami dolu, ale gdzie on je? Leci bokiem też dobre. Je teczka tak dobre po czasie. Do końca piękna widzitelność. To není Lysa Hora, myslím. A można jo, je.
No to dobrze,
Proč ich nie chytim? Red, o, widzim już ich. Oni się odfrunęli, a tu ja mam pohled na Beskid. Łącznie z Łysą Górą. Oni teraz startują. Co oni wyszykują? No Red Arrows właśnie teraz. Marku? Czasu? Red Arrows. Brytyjczycy. Odfrunęli. Czerwi gdzie. Ja już ich nie złapię. A, mam to. Mam to. O sakra na slunce. Red Arrows se wracají. Gdzie mi tu zmizeli? To jest ciężki chytnąć ich. No pięknie.
Kurwa! Ja pierniczę! Mam nebo nie? Mam. Także to najlepsze to mi się jednak udało.
Jo, jo, jako... Jo, já jsem totiž nepochopil tu operku, to pochopil.
No, uciekli mi. Chcę ich z bliska, ale to oni mi uciekają. Lecą na nas. Ja pierdolę. No jak ich chycić, no?
Mam ich nad głową, nie mogę już. Zaraz padnę razem z tym, z tą kamerą. <laughs> Oni coś robią, a jak ja mam to chycić? Jednego. O kurwa, jak to złapać? Nie idzie. Nie, nie idzie.